Dobra, jesteśmy w hostelu. Tu jest Tomasz. Jesteśmy w Nitrze. Kupiłem Tomkowi piwo, a on go nie wypił. Najgorzej. O, i w ogóle byliśmy wczoraj na pizzy. W OK Pizza. I tam sobie był taki kierowca. I tam on miał taką Skodę. I jak poszedł sobie po zamówienie, to ją zostawił na rozgrzanym silniku i, i mu nie z***li. A u nas by z***li. Dzisiejszy występ jest super frekwencja, bo aż dwie osoby kupiły bilety. Jedzonko przyszło. Strasznie drogie to.
Tak, to na pewno.
To jest zupa fasolowa. E...
Mleczno-fasolowa.
Mój brat zamówił sztućców.
Chyba nawet nie, nie było tam takiej opcji. No. Pojedziemy w stronę Bratysławy, zrobimy sobie zdjęcia pod tym Amazonem i podjedziemy pod tym i obejrzymy, jaka jest pogoda.
Mm.
No, jak będzie pogoda dobra, no to przepakujemy te najcenniejsze rzeczy i idziemy na tramwaj. A jak będzie zła, to jedziemy dalej autem, no.
Kochanek też nie mamy.
No ten w Bydgoszczy był lepszy, bo tam była kuchnia. Także następnym razem, jak będziesz miał jakąś prelekcję w Nitrze, to śpimy w Bydgoszczy.
Jedziemy do S E T, do B T S dwa, czyli do Amazonu. To u góry tam, to jest knajpa.
U F O, U F O, U F O restauracja.
Jesteśmy w bunkrze w Bratysławie B S trzynaście. No bunkier jak bunkier. Ja podejrzewam, że tam ktoś śpi. Nie chcę komuś chodzić po głowie. Opuszczona fabryka. Alfa Gomma. Szukamy tu wejścia. To jest ta fabryka, czy to jest w sumie tył tej fabryki. Słabo z wejściem. Znaczy bardzo jest słabo z wejściem. Tu się udało od tyłu trochę. Ale tu się jakby kończy droga, bo ta fabryka jest tam.
Już nie przejdziesz, no.
A tu jakby nie ma przejścia tam. Wstęp zakazany i to się tłumaczy jako należy wchodzić. A tu jest e, ryzyko urazu. To będzie, że, że to jest bezpieczne, zgodne ze standardami B H P. Baza wojskowa Dewińska. E, chciałem wziąć statyw, żeby było w miarę prosto. Ile tych tu jest obiektów? Chyba z dwanaście.
Tak.
Czasy zimnej wojny, a bunkry, w których byłem w tym jednym, to trzydziesty ósmy. Udało mi się dowiedzieć, że tutaj bunkry to są już prywatne. Spotkaliśmy pana, właśnie mówił, że kupił taki bunkier i chce tam zrobić muzeum. No jest ta wieża, którą sobie zaraz wejdę i zobaczymy, jak to wygląda z góry. To jest e, zamek królewski. To jest Stare Miasto. Stare Miasto w Bratysławie. Jest jakiś ładny pomniczek. Poległych w epidemii z dżumą. To jest bratysławski Czumil. O, wystawa. Nie jest to związane jakby z niczym, nie jest to jakieś przesłanie. Takie kanalarze po tym, jak ten zyskał sławę, pojawiły się także w dwóch miastach w, na Białorusi, a także w jednym w Serbii. A tam jest Teatr Divadlo Narodowe w Bratysławie. I idziemy dalej. Słoweńskie Narodne Divadlo, czyli Teatr Narodowy Słowacji w Bratysławie. Powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. I tutaj oczywiście McDonald's. Typowo. Tak wygląda starówka. Jest stary rynek w Namniesti w Bratysławie. To jest pałac prezydencki, a premierem Słowacji jest Fico. To jest zamek Devin w Bratysławie, jest to przy rzece Dunaj, po drugiej stronie jest Austria. Jest to zamek, ruiny właściwie zamku już znany w średniowieczu. Zamek w jedenastym wieku należał do Polski, Wacława Chrobrego. Następnie był własnością kolejnych rodów magnaterii węgierskiej. W skład dóbr panów w zamku wchodził Devin, Durbankowa, Demskowa, Nowa Wes Karlowa, czyli tam spaliśmy, i Racza. W zamku są widoki na granice Bratysławy.
Z drugiej strony jest Austria. Zamek został wcielony do Rzeszy z powodu takiego, że mieszkała tu spora część niemiecka. Muzeum samochodów Mercedes-Benz sto siedemdziesiąt, produkowany w Niemcach w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, napędem naprzód. Jucho to jest produkowany w Niemczech w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, w Norymbergii, w centrum niemieckiej motoryzacji, zaprojektowany przez Juliusza Hofwilscha, produkowany tylko w małych seriach. Tego nie wymyśliłby nawet hollywoodzki scenarzysta. Tematem żeglowania na Petcho zajmuje się od lat. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przypłynął z Bratysławy do Halfy. Na pokładzie było wielu niezwykłych ludzi. Jednym z nich był Zoltan Schalk. Dobrze ubrany, elegancki mężczyzna, miłośnik samochodów i kapryśnego życia. Prowadził podwójne życie. Drugie poświęcony był organizacji wyjazdu Żydów do Palestyny. W dwa tysiące osiemnastym roku nakręcili zwiastun nadchodzącego filmu Pentcho. Jest scena kłótni między dwoma młodymi mężczyznami. Jeden z nich jest Zol Sofre, Soferuje. Szukałem więc samochodu dla bohatera filmowego, a ponieważ Zol był faktycznie przedstawicielem firmy Skoda na Słowacji, było jasne, że samochód musi być Skodą, ale najbardziej luksusowy, a i najtańszy. W Muzeum Transportu w Bratysławie widzieliśmy piękną, modną Skodę Popular. Stan idealny. Wpadła mi w oko. Skontaktowali mnie z właścicielem. Dzwonię. A czy wiesz, do kogo należał? Tak. Ten chłop wyemigrował do Palestyny w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Jak miał na imię? Zoltana. Szalk? Niemożliwe. Cudowna właścicielka odziedziczyła po Zolu samochód i poczucie humoru. Pojemność skokowa silnika tysiąc sto trzydzieści centymetrów sześciennych, moc dwadzieścia siedem koni, maksymalna prędkość sto kilometrów na godzinę, okres produkcji tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Tatra T pięćdziesiąt siedem Sport. Jesteśmy w Brnie. Ta rzeźba to jest Statua Sprawiedliwości. Tam mamy napis najwyżsi, sprawiedliwiejsi i to jest przed machem sądu.
Tamten zegar słoneczny to jest brneński orloj, nazywany też brneńskim falusem ze względu na swój falistyczny kształt. Oblężenie Szwedów, które było w siedemnastym wieku, miało się zakończyć któregoś tam sierpnia w południe, że jeżeli do południa im się nie uda odbić miasta, to odpuszczą oblężenie i sobie pójdą precz. Więc szpiedzy się o tym dowiedzieli i codziennie przez jakiś czas, odkąd się dowiedzieli, zamiast w południe dzwony biły południe o godzinie jedenastej, żeby zmylić wroga i żeby dać mu godzinę mniej czasu. Godzina jedenasta zero zero jest bardzo ważną godziną w Czechach.
Duża.
Tam dalej hostel se imenuje Hostel Petra a Pawła.
Jeździec z koniem ma sześć i pół metra, a z włócznią to jest aż osiem metrów.
A. To jest divadlo.